W oczekiwaniu na wiosnę kanał Wojna i Pokój zaprasza na filmy pełne gorących uczuć. Zobacz wzruszające opowieści o miłości i poświęceniu. Filmy pełne gniewu i przepełnione śmiechem. Już wkrótce. Pop. Niezwykła opowieść o wierze i oddaniu w trudnych czasach wojny. Garpastum. Gra w piłkę, dziewczyny, wojna i rewolucja. Film o dorastaniu w czasie wielkich dziejowych przemian. Rosyjscy. Zabawny i bardzo prawdziwy portret radzieckich inteligentów zamkniętych w szpitalu psychiatrycznym. Okoliczności. Czarna komedia o szalonej zazdrości i zdradzie. Seanse bez biletów. Zawsze o 21:00. Do zobaczenia na kanale Wojna i Pokój.